Krzysiek, gratulujemy wygranej. Jesteś zadowolony ze swojego występu?
Dziękuję bardzo. No, jestem zadowolony. Myślę, że podobało się kibicom. Także wiedziałem, że mogę sobie pozwolić z tym rywalem na taką wymianę, że nie jest dobry ani nic, ale naprawdę silny był i pełen szacunek, bo był bardzo wytrzymały, twardy.
Od razu go zepchnąłeś do defensywy. Nie chciałeś po prostu mu dać rozwinąć skrzydeł. Widziałeś, że ma dużo wygranych przed czasem.
Tak, widziałem, że nawet mnie trafił parę razy, miał czym uderzyć, ale no, chciałem się pobawić z nim właśnie w półdystansie, tak, poboksować sobie w półdystansie, a nie na dystans cały czas. Właśnie ze względu na bardzo dobrze na rękę, moją było zero, nic nie odczułem, także jest wszystko w porządku z ręką i będziemy trenować, będziemy pracować dalej, a nie jakieś kontuzje.
Byłeś zaskoczony, ile potrafił przyjąć?
<laughs> Bardzo byłem zaskoczony, już biłem z całych sił, mówię, kurde, czemu on nie pada, ale w końcu padł.
Ale w drugiej rundzie po tych dwóch knockdownach chyba tak trochę, po tym jak jeszcze była taka seria, chyba tak trochę wystrzelałeś się, zmęczyłeś się trochę.
Nie, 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 właśnie jak było po tych dwóch knockdownach, za bardzo się napaliłem na trzeci i właśnie on mnie wtedy przycelował centralnie na szczękę i troszeczkę mi przymrużyło mnie tak samo, dlatego stanąłem sobie, odpocząłem chwileczkę i później dopiero od trzeciej mówię, sobie zacznę znowu od początku sobie ruszę na niego.
Jak twoje walki są na Polsacie, to tak tym lepiej się prezentujesz. To pomaga ci, że im więcej osób cię ogląda, tym większa motywacja?
No właśnie, dokładnie, bardzo się cieszę, właśnie dziękuję właśnie panu Andrzejowi Wasilewskiemu, że dał mi tą szansę poboksować na Polsacie Sport, także fajnie, super, bardzo się cieszę, dziękuję.
Mówisz, że ręka nie boli, czyli dobry prognostyk, nie, może nie trzeba będzie operować.
Tak, nie będzie trzeba operować, jest wszystko ok z ręką, także ciężka praca teraz tylko i jakieś najbliższe walki. Oby więcej niż te szóstki. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców Ring Polska. Jeszcze przy okazji chciałbym podziękować Tomaszowi Babilońskiemu, mojemu promotorowi, że zawsze mnie wspiera. Miał nie dojechać na galę, bo tam miał swoje problemy, ale dla mnie przyjechał, także dziękuję mu bardzo i pozdrawiam go serdecznie. Dziękuję.